Witam wszystkich zgromadzonych. Na początku dzisiejszego odcinka rozlosujemy sobie trzech zwycięzców z poprzedniego filmu na kupony SM. Ale zanim to zrobimy standardowo, jak w każdym odcinku, zapraszam na film z Vidgara, na drugi kanał, gdzie ogrywamy sobie prywki. Niedawno wleciał, także sprawdzajcie, link macie, pierwsza linijka w opisie. Także weźmy sobie z poprzedniego filmu link, wklejmy go i bierzemy komentarze. 51 tylko? Tak mało komentarzy się zostawili? No dobra, jak tylko tyle, to tylko tyle. Myślałem, że więcej osób wzięło udział, ale okej. Dobra, pierwszym zwycięzcą jest Lightweight, Tinky Nick, SM-ki, dobra. Następny drugi. Honda. I ostatni, trzeci zwycięzca to... Już myślałem, że się nie doczekam. No ale jednak się doczekałeś, ale to nie jest zwycięzca, nie wziął udziału w konkursie. Trzeci H1. Dobra, fajny nick. Dobra, to co? Idziemy do gierki, rozesłać nagrody i przechodzimy do odcinka. Dobra, ja mam teraz przygotowane już te trzy kuponiki do rozesłania dla zwycięzców. W przyspieszonym tempie wam to puszczę, bo tam trzeba odczekiwać chwilę, także to zajmie tam z minutkę. Bez sensu taki długi klip robić. No a potem już od razu wjeżdżamy w odcinek na ostro. Przy okazji rozsyłania tych nagród przypomnę wam, żebyście zostawili subskrypcję, lajka, jakiś fajny komentarz, możecie też wejść na drugi kanał, zostawić tak samo suba, lajka, wtedy będzie miło, wszyscy będą zadowoleni i w ogóle git. No i tak for fun, z racji tego, że mi bodzie zostały, sobie postanowiłem wklepać śmiertę do 9. Aha, to są ogony węża, XD. No tak tylko for fun, skoro już mam tę bodzie, żeby się świeciła, kurwa, nie? Biegam, kurwa, w tej plus 4. No, teraz jakoś ładniej. Coś tu jeszcze mamy do podkucia. A, branzę z łez. No to się zabieramy za nią. A, podbiłem ją na plus 6 przynajmniej. No między plus 4 a plus 6 nie wygląda na tej szóstce aż tak żulersko przynajmniej. No i na razie zostawię, bo tu już są białe perły. Chyba że mi wyleci. No tu już są białe perły, a mi zostało mało kaski, więc przełożymy to na potem, ale na pewno ją na 9 wpierdolimy. No co, trzeba sobie chyba skoro jest happy hour berka na G wbić, żeby metki się szybciej napierdalało, co? Gienek dobity, mamy w tym momencie ile krętych? 15, nie, 18 krętych i smok jest wolny, także wchodzę, zobaczę, czy go zbiję. Teoretycznie słyszałem, że powinienem go zbić, sprawdźmy to w praktyce.
Ty, no co to kurwa jest? Jak ja mam go solo upierdolić? W chuja mnie zrobili. Co to <laughs> kurwa jest? Czy ja mu kurwa nic nie robię? No to niezły kurwa smok. Ja pierdolę. <laughs> No powiem tak, szukałem hełmu na ninja, na błyski, żeby ona sobie tam już sama expiła. Znalazłem za 15 kk ubranie, 15 błyski. No i stoi orkowy kaptur za 30 kk, co prawda, 5, ale 5 bonów do miksu, także myślę, że kurwa 30 kk <clears throat> jak za 5 bonów to bardzo elegancka cena. Idę po zmianki i go przemieszamy na tu jakieś 15 błyski. Dały nam 4 zmianeczki z poprzedniego bonowania, także zobaczymy, może akurat 4 zmianki starczą. Potrzebujemy 15 błyski same, tak myślę. Albo dychę, ewentualnie jeszcze jakieś diabły. Mam 10 unik, 10 diabły. 10 wiatru, nic. Dobra, trzeba kupić zmianeczki. Nie będziemy jakoś szaleć. Myślę, że kurwa jakoś dużo tych zmianek to nie powinno pochłonąć, żeby tu wymieszać te 15 błyski. Szósta zmianka, nic. Siódma, nic. Ósma, gówno. Dziewiąta, nic. Dziesiąta, 10 błyski, 6 diabły. Aha, no za mało, no jednak bym chciał, żeby to było 15, kurwa, bo ta ninja to i tak takie syfne to eku będzie miała. No i nic, 12 zmianek nie siadło. Do 20 niech wejdzie i będzie w miarę okej. Dobra, 20 orki, nic, nic. 4 błyski. Gówno. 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 Kurwa, 20 zmianek, nic. Dalej, kurwa. 15 wiatru. Ahaha. Nie no, nie, dobra, jebać ten wiatr. 10 ogień, 20 diabły. Też do pizdy, 10 wiatru, 10 orki. 10 diabły, 20 orki. Gówno. 10 ogień, 10 unik. 4 wiatru. Gdzie są jakieś błyskawice? Ja pierdolę. 20 diabły, <laughs> nic. Ostatnia zmianka, 20 diabły. Ja pierdolę, ale zmianek kurwa już poszło. 32 dalej nie ma tych błysków. Chuj, jednak się chyba kurwa nie opłacało kupować do mieszania tego hełmu, nawet za te 30 kk. O, czekaj, patrz, 15 błyski teraz siadło. Za 33 zmianką, no chuj. <laughs> No a tak jak mówiłem, trzeba wykadekować, albo i nie mówiłem, te czakry. O i pękło, pięknie. Drugi. Pękł. Tururu, trzeci. Pękł. Pięknie. Czwarte podejście. Pękł. Czuję, że mi nie starczy kasy, żeby to KD potwora tu włożyć. Chuj, jak nie siądzie, to mi się nie chce grać już. <laughs> Ja pierdolę.
Ale się zajebiście bawię, siódma próba. Pękło. Proszę bardzo. Dobra, od razu sobie kupimy następne, bo to co? Nie ma się co pierdolić. Bardzo. Ósma próba KDK potwora. Do tych przepięknych czakrów. Pękło. Wow. Dziewiąty kadek ląduje w czakrach. Pękł. Czakry na 5. Weszły. Kadek potwora 10. Pękł. 11? 11 kadek. Pomyślnie. Ja pierdolę, miałem przed chwilą. Kurwa. Minutę temu miałem 200 kk. Kurwa, wypierdoliłem 200 kk, żeby KDK potwora czwórkę tu włożyć. To jest kurwa niesamowite. Nawet nie ma shurikenów z plusem na mieście, żebym ulepszył te czakry. Wyciągnąłem kurwa dwie sztuki, jedyne jakie miałem z Isa. Także... Aha, tu na 7 są pajęcze sieci w ogóle jakieś. Co to są kurwa za ulepy? A 7. Oj chuj, zostaną nam piątki. No nie ma shurikenów z plusem. Dobra, wyjebane w te zbroje kurwa. Jak do plus 4 spali, to sobie będziemy bonować kurwa jakąś stalkę i w chuju tu mam. O! <laughs> Haha, spaliło! A taka fajna staleczka kurwa z dwoma bonami za 400k. No i pięknie. Piękna sprawa kurwa, ta gierka jest niesamowita. Dobra, weszło i piąte bony w depo. Otwieramy depo. A tu miałem dodanie jedno, o to jebać kurwa, patrz. Piąty za pierwszym. I szukamy 15 błyski. Półtorej z jakimś syfem. Półtorej, 6, 50 wartość. O. 15 strzałki. 15 wiatr, 10 strzały. O, teraz jak nie trzeba, to wiatr wchodzi. Proszę bardzo. O, cyk. Ale się kurwa miksuje pięknie. Nie wiem, wymieszam chyba te zbroje i idę spać, kurwa, bo mi się odechciało. Jak wypierdoliłem 200 kk na włożenie KDK, to mi się już kurwa nie chce. 1K 10 błyski. Wypierdalaj mi z tym. Gówno. Gówno. 5, 15, kurwa, kupsko też. Nic. Wony 15. 15 wiatr, 15 ogień, 10 strzały, kurwa, i chyba muszę to zostawić i tak. <laughs> Jeszcze się, zaraz się dopytam. No i się okazało, że jest całkiem spoko, więc jesteśmy zmuszeni kupić sobie stalkę plus siódemeczkę nową. Gdzie ona jest? No nie gadaj. Nie wiem, ten serwer to jest hit, kurwa, nie mogę znaleźć żadnej stalki plus 7. W ogóle żadnej stalki na ninja, kurwa, nie ma. Żeby sobie wymieszać. No a jako, że nie mogę sobie pomieszać stalki, to się kurwa pobawimy mieszaniem bransoletu, mam ochotę sobie pomieszać coś. Dawaj ten piąty bon, kurwa. No i zapraszam.
Không để em là khi mà anh không ép ly uống thêm vài ly để mình chẳng mấy khi vui. Nốc thêm vài chai vì anh em trai.
No, 15 wiatr, 20 diabły, 10 do PZ-a. Dobra, kurwa, lepiej. A w tej co mamy? 15 wiatru, 10 orki, 5 PZ. Oho, okej, rozumiem. Kurwa. Niech spierdala ta branza. Dobra, 20 diabły, 10 wiatru, 10 magii. Może to ktoś kupi. Uj, zostawię. A kurwa, dobra. Do pizdy ta branza. Dalej. Dobra, 1K, 15 ogień, 10 diabły sobie zostawię. Żeby mieć branzę na ogień i będę mógł sprzedać tamtą moją ebonitową na ogień, którą mam 1K 15. Także niech to sobie zostanie. W sumie to jeszcze sobie przemieszamy tą tytankę, bo wolałbym 20-20 niż te 10 bloku, kurwa, także jazda.
Moreno.
20 diabły, 12 inta, 6 z ręka, teoretycznie dla jakiegoś WPK spoko. Ale nie będę się bawił w sprzedawanie tytanki, więc no, nara.
20 diabły, 10 orki, 12 zręczność. Z jakieś kurwa, nie wiem, 160, 180 zmianek, nie pamiętam już kurwa. I nie weszło 20-20. O kurwa. Ty, a może w kolcach 20-20 się uda? No, tak się spodziewałem, ale ze 200 zmianek już chyba poszło, co? I ani kurwa w tej tytance, ani w tych kolcach 20-20 jeszcze kurwa nie było. Dobra, ostatnie 20 zmianek. Jeżeli mi nie wbije, to już kurwa ani złotówki na tego Isa nie wydam kurwa nigdy. To był ostatni kurwa przelew. Jak teraz nie wejdzie 20-20, to ja to pierdolę. Nie wiem ile poszło, na pewno ponad kurwa 300 zmianek. I nic kurwa. Jebane zero. Nic nie wymieszałem. Patrz kurwa. Nie siądzie. Nie chuja, nawet 20 diabłów już nie będę miał. Nawet 20 diabły chociaż. 10 diabły. Ha, pięknie. Pięknie, pięknie. Koniec kurwa ze wspieraniem Gameforge'a. Wyjebane mam. Resztka SM-ów. Ostatnie kurwa dwie zmianki. No chciałem se tu kurwa wbić 20 diabły, żeby chociaż coś się dało zrobić z tymi kolczykami. O, mam. 20 diabły, 6 orki. Zajebiście kurwa. 20 diabły, 6 orki, kolczyki i kurwa zajebista tytanka. 20 diabły, 10 orki, 12 zręczność. Wyjebane w kosmos itemy, no. Mega i 200 kk za KDK potwora. Pierdolę, jutro sobie robię przerwę od Metina i już kurwa koniec ze wspieraniem Gameforge'a. Wyjebane mam. Będę se kurwa chodził na eventy, dropił se kurwa zmianki z B, kurwa z Metinów i tym miksował. Pierdolę to.
Wyjebana zbroja na ninja, 15 błyski, 30 wartość, za 25 kk, jeszcze plus 7. No i to jest kurwa piękne. Co jest? Sklep jest w przygotowaniu? <laughs> Nie. Dobra, znalazłem gościa, otworzył sklep. Mamy, zajebiście, plus 7, 15 błyski, 30 wartość, piękne. Zbiliśmy sobie wróżeczkę, co tu ciekawego poleciało, kadeki czwórki. Nie, śmierci dla niego, woja dla niego. A coś dla mnie poleciało, kurwa? Co dla mnie poleciało? Kolczyki z ziemiańskich łez plus 7, KD defa, KD uniku, ninży, magii. A nie, to już dla niego. Ja pierdolę, to ja nic nie dostałem, sam syf. Ja pierdolę. I na chuj się było starać, dawaj tą kurwa staleczkę. A to plus 4 jest. No to... Dobra, kurwa, wyjebane. Nic, gówno samo. 19:01 właśnie wystartował event, dropią dodania z metków. No, że akurat jestem na mapie, to te 3 godzinki, 19:22 sobie tutaj ponapierdalam, zobaczymy, czy uda mi się w ogóle coś dropnąć, bo ostatni event jak zmianki dropiły, no, wtedy biłem jeszcze na 90, no to tylko jedną dropłem, tutaj może będzie coś lepiej. No kurwa, teraz to se ładnie podropię, niechcący PDK założyłem, kurwa, i godzina w pizdę dropienia. Dobra, koniec eventu, 21:59, za minutę się wyłączają dodania i wydropiłem 6 tylko. Nie skupiałem się na tym evencie, bardzo, bardzo zbiłem te metiny, które po prostu mi się pierwsze nawinęły. Nie biłem tylko tych słabszych, ale dodania poleciały mi tylko i wyłącznie z tych słabszych, tych metków z dropem nie poleciało mi ani jedno. No i za... właściwie już odpalają blaski i ja jeszcze muszę iść szybko do Redlasu na dropka wydropić rękawice, bo on tam kurwa nie ma, trzeba blaski kurwa dropić. Właśnie skończyły się blaski, udało mi się wydropić 1009, także kurwa zajebisty wynik, jak na to, że nawet całego eventu nie dropiłem. Dropiłem to jakieś 3 godziny, czy tam 3 godziny 10 minut, coś takiego, bo tam 22 się kończyły zmianki z metków, ja jeszcze zapierdalałem, zmianki się skończyły, ja zapierdalałem jeszcze do Redlasu postaciami, żeby kurwa tutaj rękawiczkę dropnąć. Ściągałem na spoty, żeby starczyła. No i się udało jeszcze godzinę zasejwować. <clears throat> Trzeba będzie potem ich nadrobić więcej. No i ogólnie przez te 3 godziny jakoś około udało mi się właśnie wydropić 1000 blasków, więc 2 razy więcej niż poprzednio. A poprzednio dropiłem na dwie postacie i jeszcze tutaj ten Wojcow V3 zapierdalał, też rękawiczki nie miał. Także myślę, że jakbym 4 godziny dropił, no to tak grubo ponad tego tysiaka by było. Jakby się ktoś zastanawiał, co trzeba na V3, żeby tutaj sobie dropić jakieś blaski, czy żeby tu expić, to generalnie jak widzicie, ja takim żulem tu biję, aura na M1, na ogień mam 90, kamień na żywioł, 30 insekty w talizmanie, jakiś rip 25 średnie, też gówniany, no i całe EQ po prostu 15 ogień i NNO w tarczy. No i to mi wystarcza, żeby sobie zebrać spota w taki sposób, bez najmniejszego problemu, nawet nie muszę potować, nie? Także tyle. Pewnie zaraz to będę otwierał.
Spróbujemy sobie zrobić bojowego na 9. Kupiłem 5 sztuk siódemek i otworzyłem parę blasków, żeby mieć ZBS-a w razie gdyby wbił jakiś na plus 8. No i lecimy z nimi. Trzeba się przygotować na następne blaski, bo tam jest taka fiesta, że to chuj. Spaliło 3. Wejdzie chociaż jeden, żebym se kliknął, czy tak nie bardzo? O, <laughs> nie bardzo. Dobra, no to kupię jeszcze 5 w takim wypadku. Dobra, kupiłem jednak 7 tych bojowych, bo to były ostatnie bojowe siódemki na mieście, także wykupiłem już do zera. I lecimy dalej. Szósty spalony, siódmy wszedł. O, patrz, teraz dwa weszły. Trzy weszły. O kurwa, będzie parę prób. I ostatni na 8 jest. Dobra, zajebiście, mamy 4 ósemki. No myślę, że jakaś tu szansa jest, żeby dziewiąteczkę wpierdolić. Wszystkie ulepy mam, więc lecimy. O, wszedł pierwszy. Kurwa, jak wejdzie jeszcze jeden, to zarobiony. Będę kurwa mógł go opierdolić. Ajdź. Ten z bonem. Kurwa, to z powrotem na 8. Spalił. Spalił. I spalił, ale dobra, jedną dziewiątkę mamy, więc zajebiście. Od razu sobie go wybonujemy tymi dodaniami, które dropłem z metków. O, kurwa, i niezłe dodania z B. Dwa weszły, a mam jeszcze 3 chyba w dozo, to lecę tam. Tak jest, miałem w dozo 3 dodania, może starczy. Ostatnie weszło, dobra, piąty bonik. To już nieważne, dobra, mamy dziewiąteczkę. Aha, i to trzeba iść do tego gościa, żeby przerobić. Dobra, pomieszamy go sobie trochę, może tak na początek, na rozgrzanie 20 zmianek. No zobaczmy, czy tutaj bojowy odda, czy wejdzie coś kurwa, czy nie bardzo. 10 ludzi to na pewno musi tutaj się znajdować. Nie wiem, czy czegoś jeszcze więcej będę szukał. Chyba nie, samo 10 luda raczej. Ale słyszałem, że kolorowo nie wchodzi, ale to kwestia farta. Patrzcie. Widzicie te bony? 20 diabły, 20 orki. 8 zmianek. Te dwa itemy, coś ponad 300 zmianek nie ma. Piękne. Dalej lecimy, nic. Ponownie nic, nie ma żadnych ludzi, nie widać na horyzoncie tego bonu nawet. Gówno wielkie. Ostatnie 3 zmianeczki. 10 diabły. I chuj, 20 zmianek, ludzi jak nie było, tak nie ma. Druga tura, lecimy z nim dalej. Szukamy ludzi. 3. No to nas nie zadowala niestety. 12 inta. Orki. Inteligencja. Bez luda. Wciąż bez. 5 kryt. Ludzi nie ma. Nie ma. No faktycznie kurwa to 10 luda to ciężko wbić.
Nie jest kolorowo. 3 na ludzi. 22, okej. 5 ludzi, prawie, blisko. Nic, nic. Ostatnia. Kurwa, dalej nic. No, ciężko jednak to wbić. Mam nadzieję, że to się nie skończy jak z tamtymi itemkami, kurwa, no. Miejmy taką nadzieję. Dobra, samo 10 luda, kurwa, wejdź i chuj. I styka. Dla mnie będzie git. No gdzie jest ten bon, kurwa? Jeden bon, pełny, 10 ludzi, kurwa. 5 ludzi, cały czas piątka wchodzi, chyba ze 4 razy już była piątka. Dychę daj. Dychę, kurwo, daj. 10 kryta, kurwa, no. 10 ludzi, 10 kryta by mogło wejść. Kurwa, nie ma. Ja pierdolę, 60 zmianek dalej nie ma. Ale mi ta gra rucha w dupsko, no. Brak ludzi, brak, brak, brak. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. No 10 ludzi samo, kurwa, to nie może aż tak ciężko wchodzić. Gdzie jest, kurwa, ten bon? Ty, no. Co jest? 80 zmianek i nie ma 10 ludzi? Kurwa, tyle dziesiątek weszło. Żadnych ludzi. I ostatnia 12 siła, 10 zaklęcia i bez ludzi, kurwa. Dobra. To lecimy do setki zmianek, kurwa, w bojowego. Łącznie z tymi zmiankami będzie to już 100 zmianek, kurwa, w bojowy miecz. I nie wbiłem jednego bonu, którego chciałem, a mianowicie 10 ludzi. Chyba że zaraz wbiję, kurwa. Mam taką nadzieję. No już, kurwa, SM-ków brakuje. Trzeba cię znowu doładować na jakieś 10 ludzi rozjebanych, żeby, kurwa, na blaski mieć, no to jest hit. 10, kurwa, ty jebana, daj ten bon. Cię 5 kryta. Kurwa. Kurwa. Kurwo. Ja pierdolę, 100 zmianek nie ma dychy ludzi. Ostatnie 20 zmianek. Nie ma już SM-ów, kurwa. SM-ów nie ma, kurwa, bojowy niewybonowany. Ja pierdolę. Jest, 10 ludzi, 3 trucie. Dobra, kurwa, po ilu? Po 104 zmiankach. 104 zmianki, żeby wbić 10 na luda. <laughs> Piękna jest, kurwa, ta gra. No, jest niesamowita. Także no widzowie, jak widzicie, nie ma szczęścia do miksowania, no nienawidzi mnie ta gra, naprawdę. Ale dzięki wszystkim, którzy dotrwali do końca, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o tym subiku, bo kurwa, fajnie było tego ten 1000 już dobić. Lajka też możecie strzelić i trzymajcie się do następnego. Nara.